Witaj, Grzegorz. Spotykałem się z Tobą w sprawie pani prokurator, która wezwała Cię do przygotowania chyba do 7 lipca, do 5 wycinków, między innymi z filmów pastora Chojeckiego do sprawy.
Do 5. No tak, byłem przesłuchany jako podejrzany w sprawie tą, która mi sekta założyła. No i właśnie do 5 lipca mam przedstawić listę świadków, czyli listę osób, które chciałbym, żeby zeznawały w mojej obronie. No i mam przedłożyć też te materiały, które uznam za stosowne, w których to pastor, tak zwany pastor Paweł Chojecki dokonuje czynów przestępczych, czyli nawołuje do nienawiści wobec religii katolickiej, obraża katolików, obraża sakramenty, Matkę Najświętszą, znieważa naród polski, no i tak dalej, i tak dalej. No Państwo wiecie, co pastor tak zwany Chojecki wygaduje. No i muszę teraz właśnie takie wycinki zgromadzić i złożyć tam w prokuraturze do 5 lipca. Część tych materiałów już posiadam, ale z drugiej strony mam też wgląd na przykład na stronie, na Facebooku pana Tomasza Dąbrowy. To są właściwie chyba wszystkie filmy, jakie, ale ich jest kilka tysięcy, no ja nie jestem w stanie ich nawet w tej chwili obejrzeć. No, mam prośbę do tych osób, które się orientują, żeby mi nadesłały bądź wybrały takie najbardziej smakowite, hardkorowe te kawałki, abym mógł to w ten sposób unaocznić czy prokuraturze, czy potem sądowi, no co Chojecki wygaduje.
Czyli żeby wybrał jakieś takie bardziej smakowite kąski.
No i będę też chciał złożyć list, podać świadków tych, których należałoby przesłuchać. I tutaj w pierwszej kolejności zgłosił się pan Radosław Patlewicz, któremu z tego miejsca bardzo dziękuję, który chce złożyć tutaj zeznania właśnie na tą okoliczność, że zna działalność sekty Chojeckiego, przygotowywał o nich filmy, no i może tutaj doskonałe filmy i tutaj może się swoją właśnie wiedzą z prokuraturą i z sądem na ten temat podzielić.
Doskonałe filmy.
No, oprócz tego jeszcze 4 czy 5 osób zadeklarowało chęć składania tych zeznań. Nie będę ich tutaj na razie ich nazwisk wymieniał.
Mhm.
No, miałbym też apel, jeżeli ktoś z Państwa by chciał do tego tutaj dołączyć, no to też powinien się ze mną skontaktować, no i ewentualnie podał go jako świadka.
Grzegorz, mnie ciekawi jedna sprawa, bo tutaj przed robieniem tego filmu powiedziałeś mi ciekawą historię, mianowicie o tym, czytałeś w ostatnim artykule Michalkiewicza o takiej sprawie, jak lewacy, znaczy jacyś, nie wiem, artyści, dziennikarze chcieli sprofanować Koran w Szwecji. W tym celu wynajęli stadion, żeby na oczach publiki podrzeć go, nie wiem, podrzeć tam, nie wiem, co tam zrobić.
Spalić czy podrzeć, już nie pamiętam.
I spotkali się, a oczywiście to wszystko, to całe godne pożowania widowisko obstawiła szwedzka policja, po czym okazało się, że zaczęli ze wszystkich stron na nich groźnie ruszać uzbrojeni w kije muzułmanie. Cała ta oczywiście tchórzliwa hałastra od razu podkuliła ogony pod siebie, zwinęła się i po prostu czmychnęła.
I uciekła, tak. Mhm.
Grzegorz, z tego wynika, że muzułmanie jeszcze poważnie traktują swoją wiarę, swoje przekonania, bo to już nawet chodzi o wiarę i coś po prostu, za co człowiek współczesny byłby w stanie oddać życie, bo ja w tej chwili wątpię, czy ktoś w tej chwili oprócz wesołego życia, oprócz żeby wypić i zakąsić, jest w stanie coś po prostu na poważnie coś traktować.
No ja na przykład potraktowałem poważnie bluźnierstwa Chojeckiego i mam proces.
No tak.
Ale wracając do tych muzułmanów, o których mówisz i tej sytuacji w Szwecji, no to tam faktycznie tak jak na stadionie miało być tam profanacja Koranu robiona, no i muzułmanie sobie na to nie pozwolili, wdarli się tam <laughs> ze wszystkich stron i ci artyści razem z policją musieli wiać.
A ty jesteś wyjątkiem.
No u nas jest sytuacja odwrotna. U nas na przykład publicznie się sodomici też szczególnie w tym ostatnio celują, no, dokonują obrażania uczuć religijnych, chociażby wspomniana najazd na Jasną Górę sodomitów, wcześniej profanacja mszy świętej przez takiego działacza pederastycznego Szymona Niemca, który udawał biskupa i celebrował bluźnierczą mszę. No i to wszystko, temu wszystkiemu z jednej strony osłania ich policja, chociaż która właściwie powinna interweniować już w momencie, kiedy to się zaczyna dziać, no bo to jest przecież przestępstwo, artykuł 196 obraza uczuć religijnych w Polsce obowiązuje, nie zostało to A policja tych sodomitów osłania, a ludzie, którzy tam przeciwko temu protestują, no to są przez tą policję bici.
No tak.
No, ja pamiętam tutaj, co miało miejsce w Lublinie w zeszłym roku, 13 października, gdzie żeśmy przecież w tym uczestniczyli, jak tutaj był marsz tak zwany równości, który, podczas którego też dochodziło do różnych takich ze strony tych sodomitów prowokacyjnych zachowań. No, sam ten marsz już jest czymś ohydnym i czymś, co powinno być zabronione z uwagi na to, że na oglądanie tego są narażeni nieletni. No i
To jest po prostu, to jest propagowanie zboczenia, no zgadza się.
jest to propagowanie zboczenia. No, i jak to się skończyło? Tym, że protestujący zostali przez policję bici i potraktowani gazem, jak w czasie stanu wojennego. A bezczelność sodomitów posunęła się w dalszej kolejności do tego, że obecny wojewoda lubelski, pan profesor Czarnek i pan radny lubelski Pitucha stoją przed sądem oskarżeni przez sodomitów o to, że ich znieważyli. A znieważenie polegało na tym, że pan wojewoda no po prostu nazwał rzecz po imieniu, że to jest zboczenie, a pan Pitucha no to nawet dalej się posunął, ale prawdę powiedział, że no, często pedofilia jest skutkiem właśnie sodomii, bo przecież wiemy, że wśród sodomitów mamy najwięcej przypadków pedofilii, że to właściwie jedno z drugiego wynika, no i za to jest w tej chwili sądzony.
No właśnie.
No to, a jak się zachowuje naród? No dość biernie się zachowuje, no bo jedynym taką reakcją, która była, no to było to, że w zeszłą niedzielę w kościołach żeśmy śpiewali suplikacje przebłagalne do Pana Boga za akty profanacji. Natomiast działań prawnych, działań skutecznych nie ma, bo ja odnoszę wrażenie, że rządząca partia PiS, no, jest w gruncie rzeczy jej na rękę taka sytuacja, że dochodzi do tej eskalacji zachowań i prowokacji ze strony różnych bluźnierców i sodomitów, bo dzięki temu oni mogą gardłować i uchodzą za jedynych obrońców wartości i Kościoła.
A tak Grzegorz, tak ci przerwę, a tak strasznie bronili wartości kościelne, że nie uchwalili prawa o bezwzględnej aborcji.
No to oczywiście, no to jest naturalne, ale oni w tej chwili, mając większość, mogą właściwie uchwalić wszystko. Mogą na przykład uchwalić prawo, które by zakazywało propagandy sodomicznej, a oni w tej chwili no, rozdzierają szaty, prowadzą tam dyskusje jałowe, spierają się, zapraszają do studio jakichś tam zwolenników sodomitów, się z nimi wykłócają. No i
A to też, Grzegorz, jesteśmy blisko wyborów, to jest taka propaganda wyborcza.
no to właśnie przed wyborami, no to ja już tych grzechów i zaniechań PiSu, no to jest dużo, no to chociażby to, że nie chcą uchwalić tej ustawy przeciwko aktowi 447, no ale to już nie będę się wszystkiego czepiał, no bo to my wszyscy wiemy, ale szczególnie mówię w tej chwili, mówię, młócony jest ten temat właśnie sodomitów i w tej dziedzinie no oni nic nie robią.
No tak, bo tego jest mnóstwo.
No, dochodzi do tego, że korporacja, jedna z korporacji IKEA zwalnia pracownika dlatego, że po prostu cytował Pismo Święte i też tylko dyskusja jest, a nic się nie robi, żeby ukrócić tego typu działania. Wiemy przecież, że te sodomickie działania są sponsorowane i przez ambasady obce, ale też przez i różne koncerny, w tym i to wspomniano IKEA, ale też i Google, i masę jest tego. No,
Dobra, Grzegorz.
a prawa skutecznego się nie uchwala.
Dobra, Grzegorz, na tym zakończmy
Pogawędkę.
naszą pogawędkę. Do sprawy będziemy jeszcze wracać. W tej chwili czekamy tutaj na ten. Czekamy, zbieramy materiały, czekamy na materiały nadsyłane przez Państwa. No i co będzie później, to zobaczymy.
No zobaczymy.
Na razie.
Na razie.